Hej, witajcie w serii poradników do O B S na moim kanale. Dziś zaprezentuję Wam, jak pobrać i skonfigurować program O B S Studio, tak by móc przechwytywać obraz z ekranu w dobrej jakości. Najpierw uruchamiamy przeglądarkę i wchodzimy na stronę O B S project kropka com slash download. Link będzie również w opisie. Wybieramy nasz system operacyjny, w moim przypadku jest to Windows, klikamy przycisk Download Installer i czekamy, aż program się pobierze. Gdy mamy już instalkę na dysku, należy ją uruchomić i przyznać uprawnienia administratora. Klikamy Next, I agree i wybieramy miejsce instalacji. Polecam zostawić to tak, jak jest. I klikamy Install. Musimy poczekać, aż instalacja dobiegnie końca. Teraz przejdźmy do programu. Aby wejść w ustawienia, musimy znaleźć przycisk Settings. W Theme możemy ustawić wygląd programu. Osobiście preferuję motyw Acri. W Source Alignment Snapping włączamy lub wyłączamy przyciąganie obiektów, o których opowiem za chwilę. Przejdźmy do kategorii Output. W Output Mode wybieramy Advanced. Zacznijmy może od zakładki Recording, która dotyczy, jak sama nazwa wskazuje, nagrywania. W Recording Path wybieramy miejsce, w którym mają być zapisywane nagrania. Jeśli macie drugi dysk w komputerze bez systemu, to polecam go wybrać lub ewentualnie stworzyć oddzielną partycję na nagrania, po to, aby nie okazało się któregoś dnia, że macie całą partycję systemową zapchaną nagraniami. W Rescale Output można wybrać rozdzielczość nagrania, na przykład siedemset dwadzieścia p bądź też Full H D, czyli tysiąc osiemdziesiąt p. Teraz zajmiemy się bitrate'em. Dla nagrań siedemset dwadzieścia p YouTube rekomenduje pięć megabitów, czyli pięć tysięcy, a w sześćdziesięciu klatkach siedem i pół tysiąca. Dla tysiąc osiemdziesiąt p jest to kolejno osiem megabitów i dwanaście w sześćdziesięciu klatkach. Natomiast dla tysiąc czterysta czterdzieści p szesnaście i dwadzieścia cztery megabity. Jeśli na ekranie mało się dzieje lub po prostu macie słaby procesor bądź mało miejsca na dysku, możecie zmniejszyć bitrate. Stronę z rekomendowanymi ustawieniami YouTube'a macie oczywiście w opisie. Przejdźmy teraz do zakładki Streaming. Tutaj znajdują się ustawienia dotyczące nadawania na żywo. Pamiętajcie, by móc nadawać płynnie i w dobrej jakości, potrzebujecie dobre, a przede wszystkim stabilne łącze internetowe. Osobiście na początek przygody ze streamowaniem zalecam wybrać jakość siedemset dwadzieścia p oraz bitrate trzy tysiące pięćset lub ewentualnie niższy, jeśli wasz internet ma niską przepustowość. Później, jak wszystko będzie dobrze działać, możecie pokombinować z wyższym bitrate'em i rozdzielczością. Jeśli wasze łącze jest niestabilne, możecie zmienić rozmiar buforu. Key Interval najlepiej jest ustawić na dwa. C P U Usage jest ustawieniem, dzięki któremu możemy zdecydować, jak dużo mocy będzie użyte do kodowania wideo, a co za tym idzie, jakość nagrania będzie lepsza bądź gorsza. Polecam wybrać Very Fast, chyba że macie oddzielny komputer do grania i oddzielny do streamowania, wtedy można zmienić to na Medium. Przejdźmy do zakładki wideo. Downscale Filter ustawiamy na Bilinear, chyba że posiadamy wydajny sprzęt, wtedy zmieniamy na Bicubic.
Niżej możemy zdecydować, ile klatek na sekundę będzie miał nasz nagrany materiał. Jeszcze szybko zerknijmy na audio. Channels, Stereo, Desktop Audio Device ustawiamy na default. Ewentualnie jeśli O B S nie przechwytuje dźwięku, wybieramy nasze urządzenie, z którego ma ten dźwięk być przechwytywany, na przykład słuchawki. Tak samo z mikrofonem. Co do konfiguracji streamów, wrócę do tego w przyszłym poradniku, jeśli będziecie chcieli. Wciskamy Apply i OK. To jeszcze nie koniec. Teraz dodajemy scenę z przechwytywaniem monitora. W Scenes klikamy plusa i wpisujemy nazwę sceny. Ja nazwę ją ekran. Następnie wciskamy plusa, czyli Add w Sources i wybieramy, co chcemy przechwytywać. Ja wybiorę Display Capture. Tu wybieramy monitor, który chcemy nagrywać, bądź też streamować. Możemy również wybrać, czy kursor ma być widoczny, czy też nie. Teraz możemy dopasować nasz element. Zmniejszyć, zwiększyć, przesunąć w bok. Jeśli chcemy rozciągnąć dany obiekt, musimy robić to z wciśniętym shiftem, jednak polecam tego unikać. Natomiast jeśli potrzebujemy przyciąć obraz, robimy to z wciśniętym altem. I to na tyle w tym poradniku. Jak macie jakieś pytania lub propozycje, na przykład co zmienić w moich materiałach, bądź też na jaki temat nakręcić następny poradnik, to zapraszam do sekcji komentarzy. Polecam również obejrzeć kolejny odcinek tej serii, w którym pokazałem, jak dodać kamerkę do O B S-a i wyciąć green screen, jak i inne odcinki moich poradników. Jeśli materiał Wam się spodobał, możecie kliknąć lajka. Zapraszam również do subskrypcji mojego kanału, jeśli mój kanał Wam się podoba. Do następnego.